Króciutki filmik. Dzisiaj jeszcze jeden. Karmienie żywym pokarmem. Pokażę może. Może zrobimy tak. O. Takie glistki. One się zbijają w takie razem wszystkie. Ja je zaciągam strzykawką z taką rurką. O. Pokażę Wam, jak ja podaję. Normalnie strzykawka do wody i one są, one no przepadają, no. Jak to nie jeden powiedział, ryba za żywym pokarmem, jeszcze takim mięsnym, to jest. I to będzie wszystko zeżarte. O, widzicie, one takie drobne, rozdrabniają się pojedynczo. O, i to się tu nic nigdzie nie osadzi, bo to będzie wszystko wyjedzone. Te bojce to tam szaleją za tym. No zresztą wszystkie ryby, nie? Jak widzicie. Bojce to goni te pojedyncze glistki. Zresztą wszystkie paletki szukają non stop później. Powiem Wam, żywy pokarm to jednak żywy pokarm. No. To bez dwóch zdań. Nie mamy o czym mówić. No i już praktycznie nic nie ma. Gdzieś pojedyncze jeszcze są. O, to będzie wszystko wyżarte do zera. Paletki to tam chodzą między tymi korzeniami, między tymi liśćmi, wybierają z dna, szukają non stop. Także wiecie, ja jestem niezmiernie zadowolony, że jedzą, że lubią. Nic im na razie nie ma, także bądźmy dobrej nadziei. Skalary, widzicie, też wszystko szukają później wszędzie w tych zakamarkach między tymi liśćmi, o tam wybierają. Tu zobaczcie, co się dzieje na dnie.
Tu się nie zmarnuje ani jeden kąsek. Kirysy, bojce, no to one to wynajdą każdy jeden. Tak u mnie wygląda karmienie żywym pokarmem. Także myślę, że raz na jakiś czas warto pojechać kupić. No ja za takie niecałe cztery porcje dałem ile? Kurde, już nie pamiętam nawet, teraz wam powiem. No nieważne. Nieważne ile. W różnych sklepach różne ceny są, także. No ten gościu tam akurat ma te glistki. One są fajne, bo one się je hoduje gdzieś w czystej, zimnej wodzie, gdzieś ta woda musi płynąć. I także to jest taki dość w miarę czysty pokarm. Nie jest zanieczyszczony jakiś i tak dalej. No i widzicie, wszystko zjedzone, praktycznie nie ma już nic. No już dzisiaj nie dostaną, już jest godzina za 26, to już jest ostatni ich posiłek dzisiaj. Niech sobie szukają tam gdzieś jeszcze, jak coś wpadło. No, dobra. To na razie. Miłego wieczoru.